Cześć, witam Was serdecznie w kolejnej serii na kanale. Już jakiś czas temu wrzuciłam na społeczność pytanie o to, jaką serię ogramy sobie po zakończeniu The Forest of Dazzling Rain i ostatecznie padło na piedestał od Uri. Jeżeli ktoś więcej siedzi w gierkach RPG Makerowych, na pewno słyszał o tym twórcy. To autor takich gier jak Marmalade Swamp albo The Crooked Man, Boogeyman. Jestem pewna, że inne tytuły serii pojawią się na kanale, ale na razie zdecydowaliście, że weźmiemy się za najnowszy tytuł, podobno niepowiązany z niczym. Wchodzę w tę grę absolutnie na ślepo, nie wiem czego się spodziewać, więc bez zbędnego przedłużenia zacznijmy i zobaczmy, co ma do zaoferowania. Okej, tak, to jest gra z zagadkami. Będziemy prowadzić dochodzenie. I tu są zasady użytkowania. Ta gra zawiera elementy, które mogą być nieprzyjemne i niekomfortowe dla graczy. Dobrze, więc zostaliście ostrzeżeni. Oczywiście horrorowe elementy. I wiecie, jak to będzie działać, nie? Będę tłumaczyć dialogi na bieżąco, więc jeżeli ktoś nie czuje się mocny w angielskim, zapraszam. Mamy intro. O, okej, zaczynamy z grubej rury. Ale o ile się nie mylę, z tego co sprawdzałam w opisie, będziemy prowadzić dochodzenie właśnie w sprawie śmierci koleżanki. Mamy jesień, rok 2013. Ktoś niezastąpiony dla mnie umarł. Taki Misao vibe, nie? Więc w jaki sposób Cortez, mając zaledwie 400 żołnierzy, zdołał pokonać Azteków? Żeby to wyjaśnić, po pierwsze... To takie nudne. Też nie byłam fanką historii. Okej, to tyle na dzisiaj. Zaczniemy temat Imperium Inków na następnych lekcjach. Okej, czyli klasa wyszła. Och, Akari! Chodźmy na lunch! Ach, pewnie.
Naprawdę Misao vibe. Wyglądasz na przygnębionego, Akari. O co chodzi? Trochę się dzisiaj nudzę. Nic interesującego się nie dzieje. Nie wiem, co w związku z nudą, ale w szkole faktycznie zrobiło się spokojniej, prawda? Do tej pory było bardzo głośno. Tak. To już miesiąc, odkąd Shiori Natsume umarła, ech. Och, Shiori. Ale to jest takie dziwne. Pomyśleć, że najbardziej popularna dziewczyna w szkole, która miała wszystkie atuty, żeby zarabiać niezłe pieniądze, tak po prostu się zabiła. Coś tutaj nie pasuje, prawda? To tylko plotka z tym samobójstwem. Chciałabym się rozejrzeć i dowiedzieć czegoś więcej. Co ci tutaj nie pasuje? Znaczy, jak dziewczyna, która praktycznie miała boski dar, jeśli chodzi o pływanie, mogłaby się zabić? To brzmi raczej jak kara boska. Jaka kara? Po prostu kopnęła w kalendarz. Najpewniej dręczyły ją jakieś zmartwienia, których i tak nikt nie był w stanie zrozumieć. A, zmartwienia? Czy to ma znaczenie? To męczące wspominać o emocjonalnych sprawach kogoś takiego. Widzisz? Sam tego nie wiesz. Zamierzam wyciągnąć prawdę o śmierci Shiori Natsume na światło dzienne. Jako prezydent klubu Kosmicznej Akademii i gazetki szkolnej. Och tak, powodzenia więc. Poczekaj, nie zamierzasz mi pomóc? Co ja mam niby robić? No wiesz, dołączyć do klubu? Ha? Nie przypominam sobie, żebym się na to zgadzał. Zresztą, to nawet nie jest prawdziwy klub, prawda? Nie możesz dostać pozwolenia na klub, póki nie będziesz miał 3 członków. Żadna różnica. Ty i tak ciągle kręcisz się w pobliżu klubu i przejadasz przekąski Akari, podczas gdy ja piszę artykuły. Jeżeli mi nie pomożesz, powiem o tobie naszemu nauczycielowi. A to jest panienka. Okej. Panna Abi cały czas przeszkadza w moim klubie. A jako że jest opiekunem klubu koszykówki, mógłby ci złożyć małą wizytę, coś jak... Dołącz do klubu koszykówki, skoro tak się nudzisz. <laughs> Cholera, to było wredne. Wszystko dla sprawiedliwości. Taki z ciebie typ dziennikarza. Jeżeli to ci się nie podoba, to mi pomóż. Jako mój specjalny wysłannik. To raczej brzmi jak rób co ci każę. No cóż.
Hej, Bottles, zdecydowaliśmy się... Jakby to ładnie przetłumaczyć? No dobra. Hej, Battle, zdecydowaliśmy się przyjrzeć sprawie Natsumi. Pomożesz nam? He? Natsumi? To było samobójstwo, tak? Chcą, żeby tak to wyglądało. To jest dziwne, żeby tak uzdolniona dziewczyna po prostu się zabiła, nie? No wiesz, nie wiemy za dużo o Natsume. Najpewniej miała jakieś problemy, które ją przytłoczyły. Akari mówi to samo. Dobra, nawet jeżeli to było samobójstwo, powinniśmy się dowiedzieć, co to były za zmartwienia. Pomożesz nam, prawda? Właściwie jesteś członkiem klubu gazetki szkolnej. Jesteś prawdziwą fanatyczką, nie? Nie ma opcji, żebym ci pomógł. Nie zamierzam pozwolić, żeby potem krzyczano, że wypytuję dookoła. Zacznijmy dochodzenie, dobra? Dochodzenie w sprawie czego? Zobaczmy. To, co wiemy o Natsume, to to, że umarła w szkole. I nawet jeżeli samobójstwo jest tylko plotką, po pierwsze chciałabym przyjrzeć się szczegółom dotyczącym tego incydentu. Okej. Statuy. Dobra. Co my wiemy? Hej, Battle, ściągnij okulary. Czemu? To przez to, prawda? Jeżeli ściągniesz okulary, w zasadzie wyglądasz całkiem hot. No wiesz? O. <laughs> I jak tam jestem gorący? <clears throat> Przepraszam. W porządku. Dobra. Mamy wskazówki. Czyli tak, przypuszczenia, informacje o osobach i wskazówki, co robić dalej i nie wiadomo, co oznacza czerwony kolor. Wow. Zobaczmy. Informacje o osobach. Dobra. Tylko ja muszę... To jest strasznie źle zrobione, w sensie zobaczcie.
Tak średnio idzie to rozczytać na tym tle. Ale dobra. Jest ciekawa, pełna wigoru. I czasami trochę za daleko zabrnie. Potrafi być podejrzliwa i czasami panikuje. Należy do klubu gazetki szkolnej właściwie jako jedyna. To nie jest oficjalny klub, ale upiera się, że nim jest. W przypadku Kosmicznej Akademii jest w klasie seniorów, czyli tej ostatniej. Zna Akari od pierwszego roku. Dobrze się dogadują, więc trzymają się razem. Ja bym powiedziała, że ona ją zmusza, ale okej. Akari jest spokojna i inteligentna, leniwa, ale nienawidzi się nudzić. Nie jest właściwie w klubie, ale współpracuje z Aoi. Jest juniorem. Okej. I tak, trzymają się razem, to się powtarza. Lubi czytać. O, i pomaga w bibliotece. Okej, czyli Battles... Boże, ten jego pseudonim jest właśnie przez to, że ma szkła w okularach jak Denko od butelek. Ale dziwnie będzie brzmiało, jak będę go nazywać Denko, więc zostajmy przy Battles, okej? To jest nauczyciel. Pozbawiony motywacji. No dobra. Nie jest gorący, nawet kiedy ściągnie okulary. O nie! Dobra, a co wiemy o naszej zmarłej? Była atrakcyjna. Mhm. Córka... O, prezesa korporacji. Okej. No i zginęła miesiąc temu, spadając z dachu szkoły. Dobra, a co my tu jeszcze mamy? Tu nic i tu nic. Okej. Jako że to dochodzenie, to będę macać wszystko. Ale na szczęście gra nie pozwala na jakieś bezużyteczne rzeczy. Nie mam pojęcia, coś przeczytałam. A, pogadać z Battlesem dalej. A ty wiesz cokolwiek? Na temat Shiori Natsume. Słyszałem to i owo od dyrektora, więc nie znam szczegółów. Jasnym jest to, że jej ciało zostało odkryte 20 września. Och, no i słyszałem, że jako pierwszy odkrył je woźny. Naprawdę? Więc wypytajmy go później. Wiesz coś jeszcze? Ha, mówiłem ci. Większość nauczycieli niczego nie wie. To dyrektor zakazał rozmawiania. Och, okej. Dlatego on mówi, że nie chce potem mieć przerąbane, jakby ktoś dowiedział się, że wypytuje.
Masz na myśli policję? Tak. Jeżeli chcesz poznać detale, dlaczego nie zapytasz dyrektora? Wątpię, żeby zadziałało. Dobra. Czyli tak, idziemy do woźnego. Dobra, to się potem przyda. Okej. A to jest ciekawe. Pokój muzyczny. To jest interesujące. Tu nie wejdziemy. No dobra. A na dole? O kurczę, ta szkoła jest spora. A chciałabym zacząć od rozmowy z woźnym. O, okej. A? Dobra. Potrzebujecie czegoś? Panie Fujimuru, pan jako pierwszy zobaczył ciało Shiori Natsume, prawda? Tak, zgadza się. Patroluję szkołę od 6:30 nad ranem do 7 wieczorem. Kiedy poszedłem sprawdzić kort tenisowy, znalazłem zakrwawione ciało. Natychmiast zaraportowałem to policji. Tak mi jej szkoda pomyśleć, że umarła tak młodo, podczas gdy starzec taki jak ja żyje już tyle czasu. Bądźcie ostrożne. Pomówcie z kimś, jeżeli macie jakieś kłopoty. Nie ma co odbierać sobie życia. Oczywiście, nam nic nie będzie. Okej, to co? Kort tenisowy, dobra. Na razie od punktu do punktu, ale boję się, że to mnie nie zaprowadzi do prawdy. Koleżanko, co ty robisz? Jak długo zamierzasz tutaj leżeć i udawać, że jesteś ciałem? Próbuję wejść w buty Natsume. Nie przeszkadzaj mi. Zanim Natsume tutaj umarła, co musiała sobie myśleć? Jak się czuła? Kretynka. Nie ma sensu zastanawiać się nad uczuciami martwych. Hej! Właśnie o to chodzi. Może jakieś wspomnienie Natsume tutaj zostało, więc dzięki temu, że leżę, mogę ją zrozumieć. Masz na myśli jakieś duchowe połączenie, które coś ci podpowie? Są lepsze sposoby na prowadzenie śledztwa. W końcu to jest miejsce zbrodni, tak?
Więc masz jakiś pomysł, Akari? Nie. Po prostu podsumowuję to, co już wiem. Jest artykuł w sieci o Natsume. He, naprawdę? I co w nim piszą? Wcześnie, 20 września, w Akademii Kosmicznych Dziewcząt w Miyari, pod opieką Towaki, studentka Shiori Natsume została znaleziona martwa. Jej ciało zostało mocno poobijane, a w szpitalu potwierdzono śmierć. Badająca sprawę policja podejrzewa upadek z budynku. Więc tak, mniej więcej tyle. Wszystko to, co możemy powiedzieć z całą pewnością, jest zawarte w tym artykule. Wow, więc był artykuł. Zgaduję, że stąd wzięły się te wszystkie plotki, Znaczy, nauczyciel powiedział nam, że Natsume była martwa, więc może przeczytał artykuł i podejrzewa samobójstwo? Czy to nie jest dziwne? Co jest dziwne? Plotki o tym, że Natsume skoczyła z dachu. Zastanawiam się nad tym, odkąd o tym usłyszałam, ale czy dach nie ma ograniczonego wejścia? No właśnie. Co tak honorowa księżniczka jak Natsume miałaby tam robić i łamać zasady? Kiedy tak o tym myślę, masz rację. Czy artykuł mówi coś jeszcze? Nie. Sprawdziłam kilka innych artykułów, ale wszystkie się powtarzają. Dobra, z pewnością potrzebujemy więcej detali o tym, jak Natsume została odkryta. Dyrektor gadał z policją, nie? Tak przynajmniej twierdzi Battles. Dobra, chodźmy więc i spróbujmy pogadać z dyrektorem. No dobra. A ja mogę się tu rozejrzeć? Nie? Okej. Dziwna mechanika. Jakby nie szukamy poszlak w tym miejscu? Ale dobra, dobra. Tu jest gabinet dyrektora. Dyrciu. Panie dyrektorze, możemy zająć chwilę? Tak, o co chodzi? Czy wie pan cokolwiek, co policja zawarła w swoim raporcie na temat śmierci Shiori Natsume? Chciałybyśmy o to zapytać. Jesteście... Ja jestem Aoi Ooe z klasy drugiej A. Mój Boże, jak się czyta twoje nazwisko, dziewczyno? Aoi Ooe? Ja mam wrażenie, że twórca gry doskonale się bawi, oglądając <laughs> Racja, racja. Pani Oe, muszę przygotować się do spotkania. Czy mogłabyś wyjść? Czy pomówi pan ze mną zaraz po spotkaniu? Nie, nie mam ci nic do powiedzenia. Dobra, a teraz wyjdźcie. Mam spotkanie z nauczycielem o 4:00. Dobra, gościu jest wredny. Och, co do cholery? Nic mi nie powiedział. To było oczywiste, że w ten sposób nic nie osiągniesz. Nawet nauczyciel taki jak Battle nie zna szczegółów. Ale naprawdę chciałabym zobaczyć, co odkryli profesjonalni śledczy. Może mogłybyśmy przeszukać gabinet, kiedy on pójdzie na spotkanie? To tylko moje podejrzenie, ale wszystkie półki i tak dalej są pozamykane. Nawet jeżeli tam są papiery, jak się do nich dostaniemy? A, prawda, co robić? Okej, najpewniej musimy się wycofać i obmyślić plan. To gdzie wracamy? Do swojego klubu? Czy do biblioteki? Okej, jest sporo miejsc, gdzie mogę pójść. O raju, to pani Abe. Czy jesteście tu w sprawie klubu? Coś w tym stylu. Popytamy? Wyglądają jak klub, nie przeszkadzajmy im. Dobra, laska, więc co robimy? A telefon? To miejsce nie daje mi spokoju. Jakby to się zaczęło. Kafeteria też nie pomoże. Czuję się trochę zagubiona. A, to Oe. Wróciłaś po przekąskę? Nie, jestem zajęta sprawami klubu. O, więc przyjdź później. Czy jest w tym przybytku ktoś, kto nam pomoże? Dobra. Hej, Battle! Dyrektor nic tam nie powiedział. O, no nie może być. Abi, ty naprawdę powinnaś mieć oko na Oe. A, nie traktuj mnie jak jej ochroniarza, okej? Zresztą, Battles, słyszałam, że macie spotkanie o 4:00. Ups, tak, zgadza się. To za 30 minut. Może zgarnę trochę herbaty. Czy będziecie rozmawiać o Natsume podczas tego spotkania? Cóż, jasne. To normalne raporty. Wciąż nie znam szczegółów. I nie ma niczego, co mogę z tym zrobić. Dobra, nie róbcie niczego dziwnego.
Co robić? Pośpieszmy się, Aoi. He? Coś ty wymyśliła?